Witamy Państwa bardzo serdecznie z tego miejsca, a znajdujemy się w Kościerzynie. Przyjechaliśmy na targi, które odbywają się jak co roku. Idziemy zobaczyć, co tutaj ciekawego się na nich znajduje. Jakie firmy, jakie maszyny. Głębosz, taki jak kuzyna. Talerzóweczka, pług, opryskiwacz. O, fendcik. I trochę ciągników też jest. O, nowe fendziki. O, piękna bestia. 724. Nie no, wielki on jest. W porównaniu do mojego. No, czarna, ładna walterka. O, maszyn to tu jakoś strasznie dużo pewnie nie będzie. Najwięcej tu będzie kwiatów.
Taki ładny kolor zielony.
Fordy. Ale paskudny z przodu.
Ten ładny w środku zielony.
Tutaj Deutz-Fahr. No, co chciałem powiedzieć, że najwięcej kwiatów i różnych roślinek będzie. Bo tu są takie właśnie typowe targi. Jakie? Rolno-ogrodnicze? Tam było napisane. I tam jest duża powierzchnia właśnie różnych roślinek w tym parku. I tutaj na wstępie jedynie trochę maszyn.
My tam stoimy.
No i raczej te same co w tamtym roku są. I trochę fendzików, i trochę New Hollandów najwięcej. Case'ów też parę sztuk. Tu akurat lokalni dealerzy się wystawiają.
To może złóżmy to w takim razie.
Sulki też chyba w tamtym roku był. Mućka, łaciata. Chcesz ją pogłaskać? <laughs> No patrzcie, można ją wydoić. Tu jeszcze trochę maszyn, takich typowo do warzywek. Jakieś wagoworkownice. W sumie przydałoby się takie coś. Tylko pewnie miliony monet kosztuje. Makaroniczki. Tam zamiatajki. I podgarniacz do paszy. No tutaj pojtingi. A, jeszcze masz tego. Jaki to jest?
Tak, że jedna łopatka w położeniu 1, a druga łopatka w położeniu.
Bogbale. Unia, mandam. Mandam, wały poprawiło, czy nie? Czy dalej klepią tak samo? Nie, nie poprawili wał. Ale takie coś do fędzika. Fajne by było. To jest 2,5 metra? Nie, 3 metrowy. Za szeroki by był. O. A tego pana to znam. <laughs> Kuzyn ma też taką zamiatarkę z tej firmy. Jakbyście chcieli, to możemy polecić. Takie coś. 25 z groszem netto kosztuje. A jakby było więcej ziemniaka. Piękna sprawa. Landini. Jedzonko. Ale to może później, bo jesteśmy świeżo po śniadaniu. No i tutaj jest wszystko w tych uliczkach. Nawet tatuaże. Zakręcone ziemniaczki. Ostatnio coś w tym stylu jedliśmy. Powiem wam, bardzo dobre. To jest. Tylko że no, jeden ziemniaczek za 15 zeta. <laughs> Stoją trzy wierzchowce. A może by się tak na nich przejechać? <laughs>
Zarwałby.
Muszę wam odszukać jedno zdjęcie, bo sąsiad też takiego miał. Też sobie robiłem kiedyś na nim zdjęcie. Tu są figurki. A kiedyś taki fajny łoś siedzący na tyłku był, ale chyba już się drugi raz nie trafi. Raz tylko widziałem, więcej nie spotkałem. Skrzynią palety. A tutaj zwierzoki. I te kicające, i te latające. Króliczek. Dużo króliczków. Słodziak. Ale duże. A ten jeszcze je. Wszystkie kolory i wzory. Ten jak dalmatyńczyk wygląda. <laughs> Ale ty masz uszyszka. Duże uszyszka masz, wiesz? A tutaj był. <laughs> Te są śmieszne. O, tutaj. <laughs> Landini w środku. Do tura przystosowany. Landini z tyłu. Tak się prezentuje. Przygotowane pod izobasa, bo się wypytałem. Z przodu wielowahacz. I coś. I 125 koni. Taki ciągniczek. 380 netto kosztuje w tym wyposażeniu. Agę zostawiłem na ławeczce, żeby sobie odpoczęła. A ja idę ciągniki obejrzeć dokładnie te, co tam stały na początku. Tego New Hollanda wam nagram. To jest duża T5.
Trzy zakresy po 6 półbiegów, coś takiego ma chyba. Czyli już ta fajniejsza skrzynia. W takim oto wyposażeniu, jak widzicie, silnik chyba 4,4 albo 4,5. Zaraz wam pokażę. Na karteczce jest. Z monitorem, już tak lepiej wyposażona wersja. Z tyłu 600, z przodu 480. Ceny zaczynają się od 332 tysięcy netto. W tej konfiguracji kosztuje 395 netto, bez przedniego tuza. Jeszcze coś tam by się dołożyło. Przedni tuz 12 w prostszej wersji, 18 w tej droższej. Amortyzowana ośka jest. Na takiej zasadzie. I jeszcze wam pokażę dane. 4,5 litra na 4 garnuszkach. 8-stopniowa przekładnia półautomatyczna, czyli chyba ma 3 zakresy i 8 stopni. Dobra, mniejsza z tym. 5,5 tony chyba ciągnik waży. I tak on w środku wygląda. Już fajny joystick, monitor. Na elektrozaworach hydraulika. Worek ręcznie przerzucany. Oświetlenie LED. I kosztuje prawie 400 netto, nie? Z tuzem to więcej. Strasznie te ceny poszły do góry. Ja za swojego 460 dałem. A tego jakby jeszcze trochę doposażyć, to by w tych samych pieniądzach prawie wyszedł. Aczkolwiek też jest fajny. Ciekawe jak z awaryjnością. Może ktoś posiada takiego i jest w stanie powiedzieć, jak się sprawuje ze skrzynią Dynamic Command. T5. Tu jest zwykła T5, 90 S. Ceny zaczynają się od 180 zł. Tu jest T4 75.
No, nie podobają mi się te trzy zakresy, bo je się długo zmienia. Lepiej się sprawują półbiegi. Przynajmniej jak dla mnie. Bo u nas mają tą skrzynię taką, to z lekka narzekają. Wajchotronik. Cena od 176 tysięcy. Ale taki jako pomocniczy. Fajny nawet. Dobra, zmieniamy markę teraz. Co jest ciekawego w Fendzie? Domyślam się, że w środku to samo co i u mnie. Jedynie hamulec pneumatyczny jest. I pewnie trochę fajniejszy fotel, bo obrotowy, czego u mnie brakuje. Ale tak to w Fendzie nie mam wam co pokazać, bo czy mała wersja, czy duża w kabinie jest dokładnie to samo. Strasznie on jest duży. 724. Ale światła jakie zrobili. Wow. Tu jest kombajn do ziemniaków. Kurde. Wielkie bydle. Spięty z tym fendem. Dwurzędowy. Nie no, strasznie duży ten kombajn w porównaniu do Anny to takie Anny to by 4, 5 weszły wagowo pewnie na takiego jednego. Patrzę, czy coś jeszcze tutaj ciekawego do pokazania jest. Manitka. Jeszcze tam stoi, ale zamknięta. Deutz-Fahry. Ale Deutz-Fahry coś mnie nie urzekają.
Nie, wystarczy. Nie ma co przesadzać. Idę do Agi. Bo się na pewno na mnie doczekać nie może. Hej, godzina 13. Odjeżdżamy z tych targów. Ze znajomymi się spotkaliśmy. Pogadaliśmy trochę. Taki szybki... Co?
To jest najmocniej?
Nie, dawaj. Popchnę cię.
Coś tam się...
Może i najmocniej. Jak jesteś z metra cięta, to tak jest. Tak. Szybkie, szybkie, szybkie. Co? Szybkie? Słowa mi brakuje. Aguś, podrzuć słowo.
Co szybkie? Nie, wcale nie szybkie, miało być szybsze. Wracamy później niż myśleliśmy, jesteśmy spóźnieni na obiad. I do tego ja muszę kierować. <laughs>
Szybkie obejście po tym targu. Także tak w miarę w krótkim filmie pokazaliśmy wam, co tu się dzieje.
I to się nie nada nigdzie do stawiania, wiesz o tym.
Nada się do wstawienia. To wszystko przez tych naszych znajomych. Tak to się zawsze kończy nasze spotkania. Że ty musisz kierować. Ale zapewniłem sobie kierowcę przynajmniej na 2 lata, także <laughs> i tak nie możesz pić, i tak nie możesz pić.
Weź chyba klimatyzację, szybę, niech cię przewieje trochę.
Jest klimatyzacja, jest na 3 ustawione.
To szybę może teraz jeszcze.
Zaraz się schłodzi. To jest Clio, to jest niezawodne auto. Ono chłodzi, jak byś do zamrażarki wsiadła. O, policja tam jest. Dobra, jedź, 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 dziewczyno, jedź, wolne. Tylko uważaj na drzewa, bo tutaj kilka jest obdartych od skrzyni ciężarówki. Ciężko się tu ciężarówką jedzie, bo drzewa są blisko. I jest zakaz. Ale tak to jest spoko. Skrót pierwszorzędny. Jaka skupiona.
Lepiej gdzie tam mam kręcić, bo ja nie wiem, nie znam drogi do końca.
Do końca i w prawo. W znaczy w lewo. To drugie prawo twoje. Także jedziemy do teściowej na obiad. I spóźniony, bo o 13 mieliśmy być, wyjeżdżamy, z 40 minut nam to zajmie, także dobre pół godziny będziemy spóźnieni.
Spóźniony, już się zaczął. Jak zwykle, przez ciebie.
A no, przyjmuję to na klatę. Także z tej wystawy to wszystko, więc standardowo, jeżeli się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę, tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Trzymajcie się, cześć!